Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Women Onward. Znajdziesz tutaj zawsze dawkę inspiracji, motywacji, a także praktyczne wskazówki i narzędzia, które pomogą Ci w Twoim rozwoju zarówno osobistym, jak i zawodowym. Ja nazywam się Basia Drozdowska i moją misją jest wspieranie kobiet, takich jak Ty, w wprowadzaniu zmian, odkrywaniu swoich talentów, jak i osiąganiu wyznaczonych celów. W jednym z moich materiałów mówiłam o toksycznych przekonaniach, których uczymy się w dzieciństwie. Dzisiaj omówmy poczucie winy. Wiele osób uważa, że poczucie winy jest naturalnym doświadczeniem. Jest to znajomy nam stan, ale nie jest on ani zdrowy, ani produktywny. Poczucie winy jest nam wpajane od najmłodszych lat, zwłaszcza przez religię, ale też inne autorytety. Wina tak naprawdę nie służy niczemu konstruktywnemu. Trzymanie się swoich negatywnych myśli i poczucie winy nie pomoże ani tobie, ani nikomu innemu. Wina osłabia zdolność uczenia się na podstawie własnych doświadczeń. Widzisz, twoje doświadczenia mają na celu informowanie, wspieranie i przynoszenie korzyści, a nie powodowanie, byś czuła się zawstydzona i miała wyrzuty sumienia. Poczucie winy nie pozwala Ci być uczciwą wobec innych i siebie. Jest to wiara, że jeśli zadasz sobie cierpienie za swoje wybory, inni Ci wybaczą. Kiedy czujesz się winna, nie pozwalasz sobie tak naprawdę otrzymywać wszystkich darów, które Twoja dusza i wszechświat chcą Tobie dać, ponieważ w głębi czujesz, że nie zasłużyłaś. Czym zatem jest poczucie winy? Otóż jest to emocja, która wskazuje, że zrobiłaś coś, czego nie chciałabyś powtórzyć. Coś, co nie było do końca zgodne z Twoim prawdziwym ja. Nazywamy to często wyrzutami sumienia. Wskazują one, że robisz coś, co szkodzi albo tobie samej, albo komuś innemu. Coś, co kłóci się z twoimi wewnętrznymi wartościami czy kręgosłupem moralnym. Zauważ jednak, że wyrzuty sumienia i poczucie winy to nie jest to samo. Poczucie winy to emocja, która trzyma cię uwięzioną w przeszłości. Jest to więc coś, z czego musisz się uwolnić. Jeśli czujesz się czemuś winna, oznacza to, że przekroczyłaś jakąś wewnętrzną granicę, złamałaś własną zasadę. W ciągu życia tworzymy masę wewnętrznych zasad. Co powinnyśmy, a czego nie powinnyśmy robić. Co nam wolno, a czego nie wolno. Część z nich opiera się oczywiście na naszych wartościach i jest jakby drogowskazem wskazującym, jak mamy postępować. Inne są narzucone z zewnątrz przez rodziców, nauczycieli, a ich złamanie wywołuje w nas niepotrzebne poczucie winy.
W takiej sytuacji pomocne może być przyjrzenie się własnym przekonaniom i zasadom, które wyznaczyłaś sobie sama wiele lat temu. Sprawdź, czy są one nadal aktualne i czy nadal Tobie służą. Jak już wspomniałam, poczucie winy wskazuje, że zrobiłaś coś, czego nie chcesz powtórzyć. W momencie, gdy zdasz sobie z tego sprawę, nie ma sensu rozwodzić się nad tym dłużej i pielęgnować właśnie w sobie jakieś poczucie winy. Ono w niczym nie pomoże, niczego nie zmieni, dlatego ważne jest, aby nauczyć się po prostu odpuszczać i wybaczać sobie. Spójrz na jakiekolwiek doświadczenie z przeszłości, z którego wyniosłaś poczucie winy albo wstydu. Zastanów się, jaka była Twoja prawdziwa intencja, kiedy zrobiłaś to, co zrobiłaś. Jeśli spojrzysz wystarczająco głęboko, odkryjesz, że najprawdziwszą intencją było po prostu zadbanie o siebie w najlepszy możliwy sposób, jaki potrafiłaś. Być może miałaś ograniczoną świadomość lub możliwości. Być może dokonałaś wyborów, które miały dla Ciebie lub innych niepożądane skutki, ale w tamtej chwili zdecydowałaś najlepiej, jak potrafiłaś. Zobacz prawdę. Wszystkie Twoje działania wynikają z podstawowego ludzkiego instynktu, instynktu przetrwania, który w istocie jest kochaniem siebie. Poczucie winy więzi Cię w przeszłości i nie pozwala pójść do przodu. Ono wywołuje takie poczucie stagnacji i niemożności ruszenia z miejsca. Jeśli chcesz nauczyć się kochać siebie, pierwszym krokiem jest odpuszczenie. Pozwól sobie na to i znajdź sposób, abyś mogła ruszyć do przodu. Podam Ci kilka sposobów na pozbycie się poczucia winy. Aby móc coś zmienić, musisz to najpierw zrozumieć. Poczucie winy i wstydu nie służy niczemu dobremu. Sprawdź najpierw, jaką wewnętrzną zasadę naruszyłaś. Czy ta zasada obowiązuje Cię w 100% przypadków? Czy ta zasada nadal Ci służy? Jak mogłabyś zacząć myśleć inaczej o tej zasadzie albo o okolicznościach, w których ją właśnie złamałaś? Tak, abyś czuła się mniej winna. Zdecyduj, że jesteś gotowa i chcesz puścić całe poczucie winy i wstydu. Po prostu zdecyduj. Przekonanie, że zasługujesz na karę lub cierpienie, albo że nie zasługujesz na szczęście i miłość, zastąp jego odwrotnością, że jak najbardziej, mimo popełnionych błędów, zasługujesz na szczęście i miłość. Weź odpowiedzialność tylko za siebie w danej sytuacji. Uświadom sobie, że wzięcie odpowiedzialności to nie to samo, co odczuwanie wstydu. To po prostu przyznanie, że zrozumiałaś. Odpowiedzialność to nie przyjęcie winy na siebie, ale raczej zrozumienie i wybór myślenia czy mówienia czegoś inaczej w przyszłości.
Patrząc na przeszłość, uświadom sobie, że w tamtym momencie być może nie potrafiłaś lub nie miałaś możliwości postąpić inaczej. Gdybyś miała taką świadomość jak dzisiaj, prawdopodobnie zachowałabyś się inaczej. Jeśli kogokolwiek skrzywdziłaś, nawet jeśli byłaś to ty sama, przeproś, jeśli masz taką możliwość. Jeśli natomiast nie jesteś gotowa, napisz takie przeprosiny na kartce, a następnie spal to. Pomyśl, jak zachowasz się w takiej sytuacji w przyszłości. Poczucie winy istnieje po to, by pokazać nam, że nie chcemy powtórzyć danego zachowania w przyszłości. I wyciągnij po prostu lekcję z każdej sytuacji. Jak zrobisz coś następnym razem? Zauważ wartość we wszystkich popełnionych błędach. Bez nich nie mogłabyś się uczyć i rozwijać. Uwolnij negatywne przekonania i zwróć, co powoduje u Ciebie właśnie takie poczucie winy. Co w danej chwili myślisz. Jeśli popełniłaś błąd, nie oznacza to, że jesteś złą osobą. Zastąp stare przekonania nowymi, wspierającymi. Zastąp poczucie winy miłością do siebie i stań się po prostu swoją najlepszą przyjaciółką. Wybacz sobie. Zapraszam Cię serdecznie do takiego pięknego procesu, który nagrałam dla Ciebie i udostępniłam na kanale Women Onward. Jest to medytacja uwolnienie poczucia winy. Link do tego nagrania umieściłam pod tym wideo. Dziękuję Ci serdecznie za Twój czas i za to, że tu dzisiaj ze mną byłaś. Nie zapomnij subskrybować i udostępnić kanału Women Onward. Dziękuję Ci i do zobaczenia następnym razem. Pa!